Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Witam Was wszystkich, to jest wysłuchanie. Kolejny już raz jest z nami pani Krystyna Kurczab Redlich. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Bardzo ciekawą sytuację mamy w ostatnich dniach i to się zmienia bardzo diametralnie. Ten świat, rzeczywiście mówiliśmy ostatnio, stanął na głowie po elekcji Donalda Trumpa. W tych dniach, to jest listopad 2024 roku, ukazała się książka wspomnieniowa Angeli Merkel, Wolność wspomnienia 1954-2021. I tam jest taki pasus, w którym ona no oczywiście opisuje swoje spotkania z Putinem i z Donaldem Trumpem i mówi, że jej zdaniem amerykański przywódca jest absolutnie zafascynowany prezydentem Rosji. Czy panią to dziwi, że człowiek urodzony w kolebce demokracji, wydawałoby się, fascynuje się mordercą?
No, trzeba do tego mieć specjalne właściwości psychologiczne i takie właśnie prezydent Trump ma. To znaczy, nie zapominajmy, że kiedyś on był, to znaczy robił tam swoje biznesy, ale jeśli idzie o media, to prowadził w swojej telewizji, chyba Fox, jakąś audycję promującą Miss, czy coś takiego, jakieś wybory Miss. I w związku z tymi wyborami Miss chyba w 2013 roku znalazł się w Moskwie. I no, wtedy zajmował się bardzo intensywnie właśnie tymi miskami i co skrzętnie filmowały służby Władimira Putina i czarno na białym mu pokazały, prawda, co tam on nawyrabiał w tych zamkniętych pokojach z ślicznymi dziewczynami. Ale to była jedna strona i wtedy Trump rzeczywiście się przeraził i nabrał do niego szacunku, że w ogóle coś takiego się dzieje, ale o ile sobie przypominam, Trump chciał jakiś mieć biznes wielki, chciał postawić swoją Trump Tower, jedną z Trump Tower w centrum Moskwy. I były prowadzone negocjacje także i z Putinem. I zdaje się, że one dość mocno Trumpa kosztowały, nic z tego nie wyszło. Tym niemniej chyba sposób, w jaki z Trumpem rozmawiano, bardzo go przekonał do umiejętności prezydenta Putina. A krótko i węzłowato, przepraszam bardzo Państwa za to, co teraz powiem, ale te Te kontakty słowne opierają się przede wszystkim na chamstwie. To znaczy to, co wczoraj, bo rozmawiamy w dzień po wystąpieniu Trumpa na forum partii prawicowych w Waszyngtonie, które to wystąpienie wstrząsnęło nie tylko mną. No, wiele już w życiu widziałam, czegoś tak strasznego nie widziałam. Było to dość bełkotliwe przemówienie, które trwało godzinę, nie trzymające się w ogóle jakiejś konstrukcji logicznej, a którego linią przewodnią były chamskie najazdy na prezydenta Bidena, stwierdzające, że Biden to złodziej, Biden to idiota i Biden to zostawił mi tutaj, przepraszam, G, które ja teraz muszę sprzątać. I to nawraca i nawraca i nawraca. I to było właściwie wielki antybidenowski manifest, bardzo bełkotliwie podawany, przeplatany totalnymi kłamstwami na tematy finansowe. I myślę, że Trump, obserwując Putina przez wiele lat, musiał podziwiać jego znakomite manewrowanie kłamstwami. Cała propaganda jest już w założeniu jakimś skrzywieniem faktów, podawaniem półfaktów, półprawd. Ale to, co wyrabia się w, no najczęściej mówimy o telewizji, w telewizji rosyjskiej, jest zupełnie z innego świata. To znaczy tam nie ma w ogóle żadnej styczności z faktami. Jeśli chodzi o wojnę z 22 roku, to o czym już tysiąckrotnie Państwo na pewno słyszeliście, jest to wojna, którą wywołało NATO, zbliżając się poprzez na skutek zgody faszystowskich władz w Ukrainie, zbliżając się do granic Rosji.
No ale warto powtarzać to.
W związku z czym Rosja musiała nie napaść, musiała we własnej obronie, broniąc się przed wojskami NATO w Ukrainie, musiała wejść na teren Ukrainy. Taka jest prawda. I oczywiście to obrasta w wszelkie wiadomości o tym, że Zełenski jest no tam fircykiem, jest nieudanym komikiem i tak dalej, i tak dalej, ale Jemu się zaczyna przypisywać faszystowskie, nazistowskie, faszystowskie inklinacje, co nie ma ani cienia prawdy.
Tak.
Odwołuje się cała propaganda do Bandery, który to Bandera też nie występował jako nazista, ale on oczywiście był przeciwko władzom radzieckim, które armia radziecka usiłowała tam wnieść na teren Ukrainy. Ale musimy też zrozumieć, że Bandera, który jest dla nas absolutnym wrogiem i słusznie, bo zrobił nam jako Polakom ogromne krzywdy, jest bohaterem ukraińskim, ponieważ usiłował wyzwolić Ukrainę spod Związku Radzieckiego.
Tak. To...
Więc to jest bardzo trudne, ale słyszymy nieustannie, że w Ukrainie siedzi władza faszystowska. I on teraz, Putin, domaga się denazyfikacji Ukrainy, demilitaryzacji i denazyfikacji Ukrainy. A prawda, którą się słyszy po otwarciu telewizji rosyjskiej, jest prawdą przede wszystkim antyamerykańską, była dotychczas i zdecydowanie antyeuropejską. Jesteśmy nazwani jako kolektywny Zachód, który wystąpił nagle, ni z tego nizowego, przeciwko biednej, broniącej się Rosji. A dlaczego wystąpił? A dlatego, proszę Państwa, że cały Zachód jest przesiąknięty zgnilizną, że nasze zwyczaje, nasza literatura i wszystko, do czego dążymy, nasza demokracja, obrona praw człowieka, obrona wolności i swobód obywatelskich, wszystko to jest przesiąknięte zgnilizną, a jedynym dowodem na tę zgniliznę jest popieranie
LGBT, tak. To jest w ogóle ta pieśń tych wielkich no, wieszczy tego zagrożenia, których zwłoki, zdaje się, Putin sprowadził do Rosji.
LGBT i
Mam na myśli tutaj Gina, zdaje się, jeszcze tego jednego, którzy opowiadali o tym, że
ach, tak, to jest Ilina i tak, no.
tak, i że po prostu ta Rosja jest jedynie taką solą tej ziemi, która może przetreć.
Putin sprowadził w 2005 roku sprowadził zwłoki generała, no Boże, zawsze zapominam jego nazwiska, generała, białego generała, Białej Gwardii, który pokonał Ukrainę, który zlikwidował zlikwidował tam uniwersytety ukraińskie i tak dalej, który twierdził, że Ukraina nigdy państwem nie była. Jego zwłoki sprowadził, zapomniałam jego nazwiska w tej chwili, a drugim to jest jego, mówi się o Duginie, ale wcześniej jeszcze jest Iwan Ilin, faszyzujący filozof rosyjski, który też uciekał na zachód i który też twierdził, że nie istnieje nic takiego jak Ukraina, jest tylko duża Rosja i mała Rosja.
Mhm. Mhm.
I Ukraina jest małą Rosją. Zresztą to już wymyśliła caryca Katarzyna kiedyś.
Tak, ale też chciałem porozmawiać o tym, że to jest niesamowite i się rysują takie duże analogie. Tak naprawdę mi się przypomina odnośnie tego przypomnianego przez panią wyjazdu Putina do Moskwy z listopada 2013 roku.
Trumpa do Moskwy.
Trumpa do Moskwy, tak, taki artykuł, który się ukazał, Dawid Korn go opisał, czy z takim pytaniem, dlaczego Trump tak łasi się do Rosjan, czy chodziło o wieżowiec nieopodal Kremla, a może 5 kobiet w prezydenckim apartamencie w Moskwie.
No właśnie. No właśnie.
Zresztą dużo na ten temat napisano, ale kiedy mówimy właśnie o tym i moralności, tej etyce, tej zdrowotności, tej godnościowości obywateli Rosji i Stanów Zjednoczonych, no ci panowie to rzeczywiście z dzióbków sobie mogą spijać, bo obydwaj chcą tą czystość zaprowadzić i...
Tak. Ale proszę zwrócić uwagę na to, co się teraz stało.
Mhm. Hmm.
Rosja twierdzi, że ona jest jedynym nośnikiem moralności, właściwej, prawdziwej moralności. Walczy od dawna na swoim terenie z LGBT i Rosja walczy od bardzo dawna z taką sprawą jak szczepionki.
Hmm.
To ona wprowadziła na teren Europy i niestety na nasz także antyszczepionkowców i tak dalej, i tak dalej. I teraz widzimy, że Trump tylko wszedłszy na Kapitol, robi to samo.
Tak.
Zwalcza to, co usłyszeliśmy wczoraj od Trumpa, musi zachwycać Putina, ale Putin nigdy, i to już widać, że oni są na Kremlu, aż się zachłystują tym, co słyszą w tej chwili z Waszyngtonu.
Tak.
Zachłystują się tym, jak wspaniale Trump rozumie prawdziwe przesłanki demokracji. Demokracja to nie jest dawanie praw wszystkim. To jest odwrotnie, to jest odbieranie praw niektórym.
Hmm. Hmm.
I co jest najgorsze, że dla obu tych panów tak, prawa człowieka przestają istnieć.
Oczywiście to jest jakiś wymysł, wynaturzenie, który ma na celu jak gdyby lobbować tą społeczność mniejszości seksualnych.
A więc nie ma co owijać w bawełnę. Skończył się Świat idealnego spokoju, który mieliśmy, o dziwo, w czasie zimnej wojny. Wtedy mieliśmy święty spokój. Wiadomo było po naszej stronie świata, gdzie jest zło, gdzie jest dobro. Dobro kończyło się na Bugu. My byliśmy jeszcze w tej sferze cywilizacyjnej, która zaczęła, bardzo szybko wprowadziła prawa człowieka, no i te podstawowe wartości, no niesione przecież jeszcze przez rewolucję francuską, no, czy przez Magna Carta Libertatum brytyjskie.
No. Mhm. No.
Wszystko to nagle się wali. I jesteśmy w tej chwili w klinczu między dwoma psychopatami, dlatego że absolutnie jest to i jeden, i drugi model psychopaty, czyli człowieka zupełnie pozbawionego widzenia czegokolwiek poza własnym interesem i jest to udowodnione.
Mhm.
To jest termin z encyklopedii. Kim jest psychopata?
Mhm.
Człowiekiem pozbawionym empatii, człowiekiem, który widzi tylko swoje racje i człowiekiem, dla którego nie istnieją żadne wartości i prawdziwe więzi.
Mhm.
I nie czarujmy się tam wielkimi więziami <laughs> rodzinnymi Trumpa, który występuje tam w całej czeredzie rodzinnej.
No. O. No,
Spójrzmy, jak zachowuje się jego żona, jak ona była odziana na tę...
traktowana, tak, tak.
Ona była ubrana tak, jakby chciała powiedzieć, to mnie nie dotyczy, ta cała radość to nie ja. Przecież ten kapelusz, przez który on nie mógł jej pocałować, to wszystko, cała jej postawa i to, że na przykład wczoraj na tym przemówieniu Trumpa też jej nie było.
Mhm. Mhm. Mhm.
No świadczy o tym, że te więzy rodzinne się tam, powiedzmy, chwieją, nieważne.
Mhm. Ale to jest też ciekawe, że takim kimś tam, kto jest wycofany, ale też w jakiś sposób jak gdyby oddziaływuje na Trumpa, jest no, ten przedziwny człowiek, miliarder Elon Musk, de facto też ojciec, tak, wielu dzieci. Wall Street Journal napisał jakiś czas temu, że co najmniej od 2022 roku on odbywał regularne rozmowy z Putinem oraz z urzędnikami Kremla.
W Szwajcarii się spotykali.
Tak, spotykali się w różnych miejscach i to był człowiek, któryś człowiek, który w sposób absolutnie wybitny wpływa już w tej chwili na świat zachodni i w zasadzie ja mam takie wrażenie, że demontaż Unii Europejskiej, jaką znamy, tak, no to jest taki wspólny cel Putina oraz to właśnie Muska.
Tak.
Ale chciałem zapytać o to,
Ale on się nie uda.
Błagam, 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 nie możemy mówić o demontażu Unii Europejskiej przy tym, że ona jednak w tej chwili jest o wiele bardziej scalona.
No miejmy nadzieję, żeby się nie udał, natomiast...
Ona dostała, przepraszam bardzo, mówiąc językiem pana Trumpa, kopa <laughs> dostała w odpowiednie miejsce, żeby jednak ruszyła z miejsca.
No ja wiem.
I nie demonizujmy tego, że w Unii Europejskiej mamy Węgry czy Słowację prorosyjskie, bo jednak w tej chwili wydaje mi się większość, pozostała reszta państw jest no, w takim stuporze i przerażeniu, że na pewno, że wygląda na to, że jednak się Unia bardziej scali i nas uratuje.
No, wie pani, no, z jednej strony tak, z drugiej strony kandydat PiS na prezydenta mówi, że powinniśmy wystawiać jakieś rachunki Ukraińcom.
O Boże.
Poseł PiS Janusz Kowalski uważa, że w zamian za wielomiliardową pomoc Polska powinna wystąpić wysokie rachunki.
Jeszcze tylko niech mi pan powie, że
No wie pani, no,
przy ostatecznym podliczeniu głosów wyborczych okaże się, że kandydat PiSu plus kandydat Konfederacji przebiją kandydata Platformy i wtedy po prostu, proszę państwa, jeżeli państwo macie pod ręką dużą butelkę wódki, to tylko
Konfederacji, tak. Zostało.
to wam zostało, bo wtedy, nie, wtedy po prostu nasza sytuacja jest dramatyczna.
Na koniec chciałbym się spytać o... Nie no, zgadzam się, no ale tu widzimy, co się dzieje w Niemczech, jak post Brunatowi.
Jeszcze dzisiaj nie wiemy, rozmawiamy akurat w dzień wyborów w Niemczech.
No ja wiem, no na pewno to skręca w niebezpieczną stronę. A teraz chciałbym powiedzieć o wprowadzeniu pewnego, znaczy mieliśmy pewien taki, może inaczej, taki poza Orbanem chyba i Kaczyńskim ewentualnie, w Europie mieliśmy taki fenomen, że no był pewien język który obowiązywał w relacjach międzynarodowych, do którego się przyzwyczailiśmy. Język Ławrowa, język rzeczniczki
Zacharowej.
tak, Kremla, który się sprowadza po prostu do obrażania, do kłamania takiego zupełnie bezczelnego, krzyków nawet już w pewnym momencie.
Ale zwróćmy uwagę na to właśnie, niestety, że dobre wychowanie przegrywa absolutnie z chamstwem, bo mieliśmy taką scenę sprzed 2 lat chyba, jak Josep Borrell, szef dyplomacji Unii Europejskiej, przyjechał do Rosji i został potraktowany publicznie przy jakimś wystąpieniu po prostu po chamsku. Ten zwrócił się do niego, już nie pamiętam jak, wiem, że to było straszne. I Borrell po prostu jak zmyty zszedł stamtąd, nie umiejąc nawet znaleźć odpowiedzi. Ja się mu nie dziwię, dlatego że ludzie dobrze wychowani o jakimś we wnętrzu jednak no, demokratycznym, nie umieją się znaleźć w takich sytuacjach i tu przegrywają.
Mhm.
Bo Zacharowa czy Ławrow zawsze, no przecież to Ławrow no nie wiem czy po pijanemu, kiedyś zadzwonił do ministra, chyba ministra spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii i powiedział mu po prostu fuck you.
Mhm. No tak.
No ale to Ławrow.
Mhm.
A nie słyszymy o takich adekwatnych odpowiedziach w drugim kierunku. My po prostu nie jesteśmy, nie stać nas na to jeszcze, żeby się zniżyć do tego poziomu albo podwyższyć do poziomu takiego chamstwa, jakie płynie od nas ze wschodu. No, jesteśmy w strasznej sytuacji. Jest taka, pamiętam takie zdanie jednego z politologów zachodnich, który usiłując zrozumieć, co się dzieje we współczesnym świecie, napisał bardzo, bardzo krótkie zdanie. Dobrzy ludzie przegrywają ze złymi.
Mhm. No, mówi się, że tak, świat dzieli się na mądrych i głupich, lecz głupi silniejsi są w głupocie niż mądrzy w swojej mądrości, dlatego głupi zwyciężają, a mądrzy uciekają.
I to jest...
<laughs>
No dobrze, to są tylko słowa, ale teraz, jeżeli przekładamy je na czyny, to jak ma rozmawiać nasz reprezentant z takimi ludźmi jak Ławrow, czy jak przedstawiciele prezydenta Trumpa? Moja cała nadzieja <laughs> jest w naszym ministrze spraw zagranicznych, który sobie potrafi dać z tym radę i w sposób jednak nie chamski, ale dość ostry potrafił załatwić przedstawiciela Rosji na forum ONZ-u bodajże, czy publicznie, pokazując mu jego miejsce.
Mhm. No tak, przypomnijmy, że w sprawie Nawalnego między innymi Josep Borrell w 2021 roku udał się do Unii Europejskiej, przepraszam, do Rosji i do Moskwy i usłyszał od Ławrowa, że no, Unia jest niewiarygodnym partnerem i zarzucił Unii Europejskiej, że zdemontowała mechanizmy <laughs> dialogu z Rosją. Rzeczywiście to jest taka duża bezczelność, ale powiedzmy, wytłumaczmy, bo to w Rosji działa, nie, ten język.
Czy mogę, no właśnie, co w Rosji działa? No ludzie, nie dziwcie się, 25 lat. Większość tego społeczeństwa, która mieszka w tak zwanej głubince, na prowincji, przede wszystkim słucha telewizji. Czy to będzie program pierwszy, czy to będzie NTV, czy to będą inne programy, to wszystko jedno. Przekaz jest taki sam. Przekaz jest straszny. I jak bardzo trzeba jednak Starać się tego nie słuchać i że są tacy ludzie, to mieliśmy przykład przy Nawalnym. Najpierw wychodziły po jego aresztowaniu, wychodziły manifestacje, wielotysięczne manifestacje na ulice Rosji. Potem, kiedy on wzywał podczas wyborów Putina, żeby na przykład, chcąc pokazać, że jakiś opór, żeby zjawiać się o godzinie 12 punkt przed lokalami wyborczymi i potem działać, to znaczy wpisywać kogo, głosować na kogoś innego i tak dalej. Cały czas Nawalny coś im przekazywał, oni go słuchali tysiącami, tysiącami ludzi. I proszę Państwa, do czego teraz doszło? Ano do tego, że po pierwsze, po śmierci Nawalnego już w rocznicę dokładnie jego przyjazdu do, kolejną rocznicę jego przyjazdu do Moskwy, trzech jego adwokatów zostaje skazanych na 9 lat łagru, każdy. Nie wiem, mogę się tutaj mylić w latach, w każdym razie jeden z nich na pewno na 9 lat łagru, tylko za to, że byli adwokatami Nawalnego. A zupełnie niedawno, no w zeszłym tygodniu, zostało zakazane używanie w ogóle nazwiska Nawalnego, wymienianie go gdziekolwiek, a pierwszą ofiarą tego nakazu była jakaś emerytka z Petersburga, która u siebie na Facebooku napisała coś o Nawalnym.
No tak.
Więc proszę Państwa, trzeba też zobaczyć, w jakim świecie żyją Rosjanie.
Naród niekochany, lekceważony, poniewierany w imię mrzonek, niedouczonych, niczego się nic bojących władców.
Zdaje się, że znam te słowa.
No to pani słowa.
<laughs> No właśnie.
To jest ten tygiel.
Naród niekochany. To jest bardzo, bardzo nieszczęśliwy naród. I jeszcze, proszę Państwa, zwróćmy uwagę na to, czym się różnią jednak liderzy Zachodu od takich liderów Wschodu jak Putin. Tym, że liderzy Zachodu, nasi także, muszą się liczyć z narodem, z głosem narodu, muszą temu narodowi coś dać, muszą mu dać lepszy byt, muszą się starać o jego drogi, o jego szpitale, o jego morale i w ogóle muszą się liczyć z narodem. Rosja się nie musi liczyć ze swoim narodem. Rosji tam co najmniej jest w tej chwili 138 milionów Rosjan A przeszło 20 milionów żyje poniżej granicy ubóstwa. A cała reszta, ogromny margines jest jeszcze między ludźmi na średnim poziomie, a tymi, którzy nie mają nic do włożenia do garka, oprócz tego, co wykopią na swoich działkach, to są ludzie po prostu bardzo biedni. Rosja jest biedna. Rosja jest poza wielkimi miastami, jest krajem biednym. A to, o czym mówił na przykład Chirac, że Putin podwyższył poziom życia Rosjan, wypływało tylko z tego, że nagle po przyjściu Putina do władzy wzrosły ceny ropy niesłychanie. Za Jelcyna budżet już w maksy...
No miał szczęście rzeczywiście tutaj, prosperity.
Ale no tak, bogatemu nawet diabeł dzieci kołysze, prawda?
Tak, nagle to były nieprawdopodobne wzrosty na baryłce, tak.
To przecież na baryłce za Jelcyna ustawiano budżet na $19 za baryłkę, a przyszedł Putin do władzy, 2003 rok, mamy 40, 50, 70, a potem jeszcze wyżej. I nagle, nagle Rosja stała się bogata. I Putin wtedy dzielił się z Rosjanami, żeby ich po prostu przekupić.
No i to zostało zapamiętane. Pani Krystyno, bardzo dziękujemy za to spotkanie i to przybliżanie nam Rosji. Z jednej strony jesteśmy porażeni ogromem okrucieństwa, a z drugiej strony myślę, że jesteśmy w jakimś sensie w stanie zrozumieć to społeczeństwo, co jest chyba bardzo potrzebne, żeby
Możemy mu współczuć po prostu, nawet jeżeli dzisiaj spotkany Rosjanin przy rozmowie doprowadziłby nas do szału, niewątpliwie.
lepiej zrozumieć. Dokładnie.
Musimy zrozumieć, że on działa tak, jakby miał przystawiony pistolet do skroni, ponieważ za każde słowo niezgodne z literą Kremla, on może trafić do aresztu, do więzienia, i mogą na niego spaść ogromne kary i na jego rodzinę. Więc po prostu ten Rosjanin dla świętego spokoju mówi, że wierzy w to, co słyszy w telewizji.
Tak. I na kanwie tego, co się dzieje w Monachium, przypomnę taki cytat, który się pojawił ostatnio w sieci. Ja nie wiem, kto go kolportuje.
Co się stało w Monachium?
Tak, co się stało w Monachium?
Czyli występ tego J.D. Vance'a.
Tak. Putina traktujcie jak terrorystę. Kiedy Hitler zażądał Austrii, a potem Czechosłowacji, jako cenę za pokój przywódcy europejscy oddali mu co chciał. Pokój jest ważniejszy. Potem żądał więcej, aż zajął całą Europę i wymordował początkowo przy biernej postawie polityków około 80 milionów ludzi. Wszystko to dla swojej władzy i pieniędzy. Wmówił przy tym narodowi wielkość ich rasy wybranej, a innym narodom ich niewolnicze przeznaczenie. Chciał panować nad światem i przestrzeni życiowej dla rasy nadludzi. I czym się różni dzisiaj ta postawa Władimira Putina od Hitlera?
Oczywiście w wielu kwestiach pewnie się różni, ale bardzo niewiele, bo to jest cały czas ta sama narracja.
Gdyby pan był jeszcze tak miły i zobaczył, jakie są ostatnie zdania tego artykułu, który napisałam w 2002 roku. Przytoczę państwu, oczywiście niezbyt dokładnie. Wtedy ludzie z FSB mówili mi w rozmowie, nie cieszcie się, Putin odkręci ten film, nie cieszcie się, będziecie znowu nasi. I wtedy ostatnie zdania chyba były takie: dzisiaj w grze jest Czeczenia, a jutro kto? A jutro Ukraina, a pojutrze kto?
Tak, tak. Putin nie prosi, on zachowuje się pewnie i po gospodarstwu. Rosja nie prosi o przyjęcie jej do NATO, ale proponuje to jako swój gest. Rosja nie prosi o przyjaźń, ale daruje ją protekcjonalnie. Putin ustępuje w Azji Środkowej, cofa się w Kaukazie, bo wie, że jeśli wygramy, wróci nam się wszystko i wpływy utracone przy wycofywaniu naszych wojsk z NRD również. Putin odkręci na powrót ten film. Rosja Putina przedstawi niebawem światu swoją doktrynę mocarstwa i wtedy aktualne staną się słowa Aleksandra III. Rosja ma tylko dwóch sojuszników, swoją armię i swoją flotę. Dziękuję pani bardzo.
A to było pisane w 2002 roku.
No, 22 lata temu. 3, przepraszam. Jak ten czas strasznie nam leci, bo to był styczeń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu bardzo.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.